Janowicki Rolnik Games. The Production. Mały, duży dzieciak, ale wielkie ambicje. To już 4. album. Pewnie się cieszycie, że znowu moje utwory na waszych głośnikach usłyszycie. Teksty piszę w Wordzie, a nie w zeszycie i po 2 miesiącach mój głos słyszycie. Było trochę tego nawijane najpierw amatorski rap, potem cofanie się w czasie, wehikule czasu, potem patrzenie oczami i myślami na wszystko i znowu się zachciało podróży nie w czasie, tylko po Europie, europejskim Bentleyem na wypasie i czasem myślę o upływającym czasie od małego dziecka do dorosłego faceta, który wiele spraw ogarnia i nigdy się nie zastanawia, jakie będą z tego korzyści, bo sprawy materialne można porównać do spadających jesienią liści. Zawsze dążę do celu, być może mój sen się ziści. Yo!